Z bólem serca szukaliśmy Ciebie, mówi Maryja do swojego syna Chrystusa, kiedy odnaleźli go w świątyni. A Jezus im odpowiada, czemuście mnie szukali? Szukać Chrystusa z bólem serca, z miłością serca? Czy szukać Chrystusa, Boga w Chrystusie i z Chrystusem intelektem? Niedzielna refleksja, dziewiętnastego stycznia. Dzisiejsza Ewangelia, Łukasz, rozdział drugi, wiersze czterdzieści jeden do pięćdziesiąt dwa. W liturgii Kościoła na Filipinach, gdzie obecnie pracuję, dzisiaj obchodzimy święto ku czci Dzieciątka Jezus. Szukać Chrystusa. Czemuście mnie szukali? Pyta się Chrystus Maryi i Ojca Józefa. Szukasz Chrystusa swoim sercem? W bólu serca, w miłości serca, dla miłości? Albo szukasz Go intelektem? Jeżeli szukasz Chrystusa, zadaj sobie pytanie, albo słuchaj to, co On ci mówi. Dlaczego mnie szukasz? Dlaczego Go szukasz? Z drugiej strony, jeżeli nie szukasz Chrystusa, to samo pytanie. Dlaczego Go nie szukasz? Czy to jest twoja osobista decyzja oparta na poszukiwaniu prawdy, miłości, doświadczeniu prawdy, miłości? Czy ktoś inny ci powiedział, nie szukaj Go? Wielu ludzi tego świata szuka samych siebie i dla siebie. I mądrość tego świata powiedziała im i mówi i powtarza, że Chrystus jest pewnego rodzaju ograniczeniem w przeżywaniu radości, przyjemności w twoim życiu. Dlatego wielu szuka siebie i dla siebie bez Boga, bez szukania Boga w Chrystusie i z Chrystusem, ponieważ nie jest to taka ich własna decyzja, ponieważ ktoś im powiedział, że Chrystus ogranicza twoją, twoją wolność, przeżywanie tego świata. Jest taka prawda, jeżeli kogoś szukasz, kogoś, kogo kochałeś, a utraciłeś, szukasz go sercem. Był ktoś w twoim życiu, kogo kochałeś i utraciłeś, szukasz go całym swoim sercem, z bólem serca.
Szukasz samego siebie. Był czas, kiedy przeżywałeś miłość siebie, doświadczenie miłości siebie. I teraz w wyniku jakich ambicji, słuchania mądrości tego świata, utraciłeś tę miłość do siebie i szukasz, szukasz siebie. A w Ewangelii dzisiejszej Maryja i Józef szukają Chrystusa i odnajdują Go i mówią z bólem serca, szukaliśmy Ciebie. A On mówi, czemuście mnie szukali? Wyobraź sobie taką sytuację, że dzisiaj nie tylko ty szukasz Chryst- Boga w Chrystusie i z Chrystusem, ale Bóg szuka ciebie w Chrystusie i z Chrystusem, w miłości. To On z miłości posyła swego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Z miłości, ponieważ On ciebie szuka. I pytasz się, dlaczego On mnie szuka? Abyś się nawrócił i poprzez nawrócenie miał życie. Życie w pełni, obfite życie tu i teraz i życie wieczne w Jego Królestwie. Jak czytamy u Łukasza pięć trzydzieści dwa, trzydzieści dwa. Szukasz Chrystusa w bólu, radości i miłości serca? Czy Go w ogóle nie szukasz?